Cześć, ja jestem Patryk i zapraszam Was na dzisiejszy odcinek przeze mnie przygotowany na konkurs AVerMedia. No to zaczynamy. Wybrałem grę Wolfenstein i stwierdziłem, że będzie idealnym wyborem do dzisiejszego odcinka, ponieważ ostatnio mam straszną ochotę na tytuły, które grałem w dzieciństwie. Wiecie, wiele wspomnień z takimi tytułami, które gdzieś tam utkwiły w naszej pamięci. Dobrze, bez większego rozczulania, zaczynamy. Pierwszy film Wam pominę, wiecie, ponieważ jest dość nudny. I poza tym mamy tylko 8 minut, więc lepiej zaczynajmy już grę. Jak możemy zauważyć, jesteśmy w lochach, gdzie słyszymy, że ktoś jest torturowany.
Come in, Sergeant, come in.
Jakieś laboratorium. Widzimy doktora, który torturuje swojego więźnia.
Your orders, Herr Doctor. Go and get the other one. This one is almost finished. Jawohl. Now, let's try it again, shall we? Who do you work for?
Naprawdę strasznie się nad nim znęca. Tu dość sprytnym sposobem udało nam się zgładzić pierwszego przeciwnika. No i ruszamy dalej. Pierwszy korytarz przed nami. No dość niepewnie idzie mi się przez niego. No tu widzimy klatki z ciałami. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Schodami do góry. Słyszymy głos doktora, który jest dość brutalny.
Yes. Yes.
O, tu możemy go dojrzeć. Dobra, otwieramy kratę i po cichutku zaczaimy się.
Ah, there you are.
Dobra, super.
Shackles up in the wall.
No ale ten niestety chyba nie żyje. No po takich elektrowstrząsach to nie dziwimy się w ogóle. Dobrze. Ci lepiej, żeby nas nie zauważyli. Coś staniemy tu. No, wychylimy się. Dobrze, dobrze, jest plecami, to myślę, że uda nam się go zajść.
Still trying to the music of that thing? Yeah, but the weather's terrible.
Mhm.
Tam rozmawiają sobie. Dobrze. To najpierw tego przy radiu, a potem pobiegniemy do tamtego w korytarzu. Okej. Pięknie. I czas na tego. Dobrze, dobrze. Oj! Dobra. To teraz szybko po apteczki. No. Niszczymy to szybko. I biegniemy schodami do góry. Dobrze, że jeszcze żadne alarmy się nie załączyły. To w miarę możemy czuć się bezpiecznie. No, wrogów na razie nie widać więcej. Oj. Dobra. O, wygadałem sobie normalnie te alarmy. Dobrze, ruszamy. O, kolejnych mamy. Tu możemy zauważyć już taką centralę dowodzenia. Większą. No, sprzętu już trochę tutaj mają. Broni, apteczek, magazynki. To też zbierzemy. Dobrze. Lornetka i oczywiście amunicja, która nam się przyda. Tam już widzimy, że do nas strzela jakiś snajper taki. Oj, właśnie dostaliśmy. Dobra, czas go zaatakować. Dobra, dobrze. Jest. No. I wchodzimy do środka. Jesteśmy już w zamku Wolfenstein. Dobrze. Widzimy, usłyszeli nas i rozwalili podłogę. Dobra. Dwóch zabiliśmy. Rozejrzymy się tutaj, pozbieramy cenne rzeczy. No, z życiem nie jest źle, to najważniejsze. O, jest kolejny. Oj, niestety nie udało nam się go sprzątnąć na jednego strzała, ale tu już dokończyliśmy. No i wchodzimy. Dobra. Kolejny Niemiec załatwiony. Przeładowanie. I strzelamy. Dobra, wchodzimy tam. O, widzieliśmy już kolejnego. Oj! <laughs> Lekko mnie wystraszyło. Oj, dobra. Super. I wchodzimy do następnego pokoju. Dobra, jeden nie żyje. Teraz następnego. Oj, wychodzi.
Dobra. Na razie idzie nam dość dobrze. Zjemy sobie tu. Tu obraz teraz. O, złoto nasze. Dobra, i znowu korytarz. No. Dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Widzimy się w następnym. No i zapraszam oczywiście do zostawienia jakiejś pamiątki po sobie, za obejrzenie. No i trzymajcie się i widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!